Ja panu nie wierzę. Ja panu nie wierzę.
Ale co ja mogę?
Niech pan stoi.
Dla siebie.
Niech pan stoi. Możemy jechać?
Możemy jechać.
Ja panu nie wierzę, niech pan stoi.
Dobra, my zostajemy, panie kierowcy.
Ja słyszałem wszystko.
Te sytuacje, które były nie znaczy, że będą się działy tutaj.
No jasne.
Niech pan stąd idzie.
Słucham?
Niech pan stąd idzie.
No ja nie mogę.
Ja pana nie wierzę. Ja panu nie wierzę nawet na grosz.
A jak przyjedzie karetka pogotowia, pan uwierzy?
Tak.
Porozmawia pan?
A pan niech idzie.
Porozmawia pan?
Pan niech idzie, bo ja policję uważam jako mordercę.
Ale ja muszę teraz do momentu... No trudno, wie pan.
Morderco, odejdź ode mnie.
Ale ja panu nic nie poradzę.
Odejdź. Ja słyszałem, co pan z nim rozmawiał. Niech pan odejdzie.
Ja chcę panu pomóc.
A ja pana proszę.
A ja pana proszę.
Niech pan stąd odejdzie.
A ja proszę pana, żeby pan się zachowywał zgodnie z prawem.
Ja wiem o tym.
Żeby pan sobie...
Tylko ja pana proszę o jedno. Nie używaj pan paralizatora.
Ale ja nie mam żadnego paralizatora.
Nie używaj pan paralizatora, bo ja jestem po zawale serca. Niech pan stąd idzie, ja panu nie wierzę.
Ja nie mam żadnego paralizatora.
Ale idź pan stąd. Ja panu nie wierzę. Ja pana błagam, idź pan stąd. Ja nie wierzę policji na
A jeżeli przyjedzie karetka pogotowia, porozmawia pan z lekarzem?
Tak, z panem nie, z panem nie. Idź Idź pan stąd.
Ale czy ja w stosunku do pana jestem w jakikolwiek sposób agresywny?
Tak.
Jestem agresywny dla pana, tak?
Tak. Rozmawiał pan z bandytą, który mnie...
Ja cały czas siedzę przy panu.
Nie.
I cały czas...
Pan rozmawiał z bandytą, który mnie załatwił w ten sposób, jaki jestem.
A skąd pan się tu
Odejdź pan.
Niestety pan jest bandytą, bo pan nas
Dobra, Łukasz, Łukasz, nie.
Ja napadłem.
Łukasz.
Już jest wpisane, Łukasz, chodź.
Ja jestem...
Tak jest.
I na razie i tak nie wystartujecie, poczekamy na
Panowie. Możemy jechać, tak? Nie, dobra.
Chwila.
Nie.
Pan ma nogę pod kołem.
Panowie.
Wsiądźcie sobie na spokojnie do autokaru.
Ewentualnie idźcie gdzieś tam dalej.
Idźcie panowie.
Idźcie dalej, idźcie dalej, ale tutaj nie stójcie, bo to nie ma sensu.
Niech pan...
A czy pan może wstać?
Nie, nie mogę. Ja jestem... Co pan mówi?
Czy pan może wstać?
Proszę pana, jestem po zawale serca i moja matka umiera. W tej chwili umiera, może już umarła.
Bardzo mi przykro z tego powodu, proszę pana. I
Proszę pana, pana przyjaciele zabili mojego przyjaciela we Wrocławiu.
Pogotowia, bo pan jest agresywny.
Jestem agresywny?
Atakował ludzi tutaj.
Ja bardzo proszę, żeby była włączona kamera. Bardzo to
Jest
Jak ma pan na imię?
Jest cały czas.
Adrian Duda.
Ale Adrian czy pan oszukuje?
Adrian Duda.
A skąd pan jest?
Z Torunia. I mam na imię...
A z kim?
Kazała go uspokoić i w końcu wsiadła w samochód i pojechała.
A z kim pan tu jechał? Z córką?
Katarzyna.
Katarzyna córka Miłosz. Spytajcie może, jak córka ma na imię, to może.
Ej, panowie, panowie, ale ja widzę, że pan, ja widzę, że się pan źle czuje.
Niech pan mnie nie atakuje. Proszę pana, Niech pan mnie nie atakuje.
Ale ja widzę, że pan się źle czuje.
Niech pan mnie nie atakuje.
Ale ja panu-
Wy mordujecie ludzi.
Panowie, My tutaj stoimy tutaj długo bardzo i dopóki nie było policji i my staliśmy obok z dala, to ci ten człowiek tutaj nie stresował.
Proszę odejść.
Także nie ma sensu, niech podjedzie,
Jestem od pana.
Wy mordujecie
niech podjedzie, niech podjedzie pogotowie ratunkowe ewentualnie, niech podjedzie 112 karetka i się karetka zajmie, bo on policji nie wierzy.
Zadzwonić jeszcze.
My próbowaliśmy tego człowieka przewrócić na bok, żeby mu się lepiej oddychało, to on tutaj nas jeszcze bardziej się tutaj spinał i tylko atakował. Tak, tak, my tutaj jesteśmy. O,
Ja się pana boję. Proszę ode mnie odejść.
Ale pan mnie nie zna chyba.
Proszę ode mnie. Wy zamordowaliście człowieka we Wrocławiu. Proszę ode mnie odejść. Jesteście mordercami.
No wiadomo, no ale...
Próbowaliśmy ułożyć pozycję waszą bezpieczną.
On się rzucał na pierdolę się na autobus.
Co?
No my stanęliśmy tylko ledwo wyszliśmy z autobusu.
Przyjechała jakaś wyszedł z córką, chciał
Zobacz, ty.